Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Demo, to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody i ostatnio wykonaliśmy questa, zabiliśmy trzech właśnie niewolników w postaci takich tutaj właśnie dzikusów, razem oczywiście z Vasco, który mi tutaj naprawdę bardzo pomógł, muszę przyznać, był użyteczny. <laughs> I teraz wrócimy sobie już, myślę, że do...
Zauważę, jeśli coś zginie.
Dobra, wiem, <laughs> do Difuegi, czyli do gubernatora tutaj w Puerto Sacarico, więc przenieśmy się tutaj i oddajmy mu questa oczywiście. Przy okazji może sobie od niego jakieś ubranie nowe kupię, bo ktoś mi z was też napisał oczywiście, że jakaś tam nowa koszula, znaczy jakaś tam koszula, którą on sprzedaje, to jest jedna z najlepszych koszul podobno na tym etapie gry, na którym się znajduje i że warto ją sobie ją zakupił. Ostatnio trochę kasy też zarobiłem, mam już dwie... Dobra, nie zarobiłem, mam cały czas mało tej kasy, ale mam nadzieję, że za tego questa trochę kasy dostanę i sobie będę mógł kupić jakieś lepsze ubranie, bo to już mi się powoli nudzi i stwierdzam, że jest chyba słabe. I też wytrychy by mi się przydały w końcu. Ale dobra, pogadajmy sobie z Difuegą.
Mam tu wasze głowy.
Tak kłaśmy na biurko.
Obrzydliwe! Zabierz je!
Powiedziałeś, że chcesz ich głów.
To była metafora. Chciałem, żeby zginęli. Przynosić mi ścięte głowy? Jakim wariatem trzeba być? Ale stało się. Masz tu stówę za każdą.
<laughs> Mam odpowiedź piratów a propos też tego listu, który ostatnio mieliśmy mu dostarczyć.
Mam odpowiedź piratów.
Pokaż. Dobrze. Ile oferuję?
100 sztuk złota. Pirat powiedział, że mogę podnieść cenę do 200. 300 sztuk, ostatnie słowo. Weźmy drugą opcję może.
Pirat powiedział, że mogę podnieść cenę do 200.
No dobra. I od teraz kończą się ataki piratów.
A co z moją nagrodą?
Nagrodą?
Rockford powiedział, że dostanę 100 sztuk złota, jeśli przyniosę mu odpowiedź piratów.
Umowa była z Rockfortem. Niech on ci płaci.
O Jezu.
Co masz na sprzedaż?
Dobra, w takim razie jaką koszulę bym mógł od ciebie sobie zakupić? Złotousty by się też przydało do niektórych sytuacji na pewno. Niewątpliwie, tylko te koszule są strasznie drogie, zresztą 500 kosztuje, to najlepsza chyba, jedwabna. No niestety mnie na to nie stać. Może jakieś spodnie albo buty, co? Buty by się w końcu przydały jakieś w końcu. Złotousty plus 3. A ten... Twardziel plus 5, złotousty. Wiecie co, może kupię sobie te buty. Dobra, niech będą. Koniec. Ubierzmy w końcu jakieś buty. <laughs> Po tylu odcinkach w końcu mam buty. Jej, super! <laughs> I może... O, od razu lepiej to wygląda. I od razu jeszcze zobaczę sobie, czy tylko bym czegoś nie miał do sprzedaży. Maczeta. Wydaje się, że jest słabsza po tym ataku, ale to jest broń sieczna, nie kująca, więc nie wiem. A dobra, ja będę w kującą iść. Sprzedam mu tą maczetę.
Co masz na sprzedaż?
Sprzedaj, maczeta.
Włócznie mu też możemy opchnąć, oczywiście. I może przeklęty kamień? Kult śmierci plus 5, magia śmierci plus 10. Wiecie co, zostawię sobie, bo ja czytałem, że też w radach i też mój znajomy mi mówił, uważaj na to, co sprzedajesz, bo w Risen 2 nie ma czegoś takiego jak niemożliwość. Nie ma, znaczy możemy sprzedać po prostu, tak będzie łatwiej. Możemy sprzedać przedmioty questowe, więc trzeba uważać, co się robi, bo można sprzedać coś, jakiś przedmiot questowy i na przykład zadania już nie wykonamy i jesteśmy w dupie.
Czego chcesz?
Nic.
Nic nie mogę zrobić.
Się rozejrzymy tylko, bo tutaj chyba od kogoś się mogłem skradania nauczyć, jeśli mnie pamięć nie myli. O, Rockford właśnie.
Difuego nie dał mi mojego złota.
Chyba nic na to nie poradzę.
No jak nie?
Będziesz musiał.
Zapłaciłem ci już 100 sztuk z własnej kieszeni. A teraz mam jeszcze spłacać długi Difuega? Nie wtrącam się w wasz konflikt.
Dawaj kasę. Skoro tak, będziemy walczyć. Myślisz, że możesz mnie zbyć? Czy niestety musimy walczyć?
Skoro tak, będziemy walczyć.
Wyzywasz mnie na pojedynek?
No jak widać.
Dobra. Jak wygrasz, złoto jest twoje. Przegrasz, przestaniesz jęczeć. Jesteś gotowy?
Zróbmy save'a. I teraz jestem pewien, czy mogę strzelać do niego. Czy to już wykracza poza możliwości pojedynku. A, zobaczcie, już troszeczkę lepiej walczę niż ostatnio na pewno.
Co cię powstrzymuje? Do ataku!
No dobra, nie ma co się tak zachwalać, bo zaraz padnę. Nie, wstajemy save'a. Ja chciałem się uleczyć, ale nie mogłem po prostu w trakcie walki tego zrobić, więc musimy poczekać chwilę. Często zapisuj stan gry. No, po prostu fajna podpowiedź. W sumie oczywista. Wiecie co, będą się te powiadomienia. Jezu! Steamowe wyłączyć, bo mnie wkurzają. No. Szlak by to. Czy ja podczas walki nie mogę tego zrobić? Serio? Ale dostał. Dobra, mogę jednak to użyć, tylko muszę po prostu uspokoić się.
Ruchy!
Nie, nie będę czekać, że będę mógł zaraz znowu strzelać, bo to nie ma sensu. Poczekajmy może. Czemu oni za mną biegną? Czy oni chcą mnie zabić za to, że strzelałem w niego?
Bierz go!
No.
Właśnie tak!
Kurde. Dobra, pięknie. I możemy zaraz znowu wystrzelić. Pięknie dostał. Blok.
Bierz go!
Aj. No i teraz moja kolej, moja kolej.
Ruchy!
No i cholera zabił mnie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Strasznie, kurde, jeszcze nie wyczuwam jeszcze tej walki, powiem wam do końca. Jeszcze mam czasami takie problemy trochę, jeśli chodzi o to, jak zresztą bardzo dobrze to widzicie. Ale myślę, że tak już dużo lepiej walczę niż w pierwszym odcinku i ja bym w tym momencie siebie z przeszłości położył na łopatki, to jestem przekonany, jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o walkę, na pewno. Też pewnie dzięki temu, że mam pistolet w końcu. Jakiś taki, który mogę chociaż używać. I muszę się nauczyć skradania, naprawdę, cholera. Ciągle o tym mówię, ale to jest strasznie ważne. Dobra, tego questa z Pedrem muszę naprawić sobie a propos tego złota.
Bierz go!
No i co?
Dorwij go!
Zaraz strzelę w siebie, wiesz?
Już atakujesz? Pokaż mu!
No i odbrywałem.
Dorwij go!
Wiecie co? Myślę, że ta walka w sumie nie jest nawet warta tych pieniędzy.
Bierz go!
Nie, przynajmniej na tą chwilę, bo takie straty już mam. Zrobimy to jeszcze raz. Zrobimy to jeszcze raz. Wezmę go kompletnie, tak jakby to powiedzieć... Czekajcie, od razu będę robić przewroty. Wezmę go na dystans po prostu. Wezmę go najzwyczajniej w świecie na dystans. Może nie w 100%, ale postaram się tak wykorzystać troszeczkę mój spryt i przewagę, że jestem człowiekiem, a że on jest po prostu tutaj sterowany przez komputer. <laughs> Wow.
Przebieraj tymi kulasami!
Dobra, poczekamy sobie, aż będą znowu strzelić. No bo tak naprawdę jeden taki potion to już jest strata 60 sztuk złota. Jak już dwa używam, to już jestem stratny 20. Ej, co się stało?
Odłóż to, albo będą kłopoty. Widzisz? Nie było tak trudno, co?
Rockford?
Miałeś szansę.
Dobra, nieważne w takim razie. Zostawmy to. Koniec.
Wybacz, muszę lecieć.
Nieważne. Pedro, może coś mi powiesz a propos tej kasy?
Nie, nie mam teraz czasu.
No, nie masz czasu, bo kasy nie chcesz oddać. Dobra, chodźmy tutaj w takim razie. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czaszko kwiat. Zobaczmy sobie tylko, bo tu jest jeszcze jakiś koleś, pamiętam. Ja nie pamiętam właśnie... Pamiętam, że on tu jest, ale nie wiem, czego mnie uczy. Serio? Nie ma tu nikogo? To mi się pomyliły chyba jakoś miejsca troszeczkę. No, na pewno. Krawkę weźmy sobie.
Tu nic nie ma, dobra. Tutaj jest, w tej chacie gościu. Sobie do niego podejdę. To nie jest Vasco. Nie, to nie jest Vasco na pewno. Nie pamiętam właśnie, czego on jest w stanie mnie nauczyć. Zobaczmy. Carter. Pokaż, co masz. Stara koszula i stara chusta. To nie, ta koszula nie jest w najlepszym stanie. On w sumie nic takiego tam nie ma ciekawego. Są chyba te przedmioty, które mu opchnąłem ostatnio. Plemienny symbol. Rytuały tam podnosi mi. Rytuały mnie nie interesują. To mu mogę sprzedać w sumie. I duszące pnącze. Regeneracja. Dobra, to tam na razie zostawimy. Nie będę tego sprzedawać, ale gdzie ja się mogę tego cholernego skradania nauczyć? Teraz to jest najważniejsze w sumie. No i nie wiem do cholery, gdzie mogę się tego nauczyć. Wiecie co, pójdziemy sobie trochę tutaj jeszcze na górę, bo na mapie widzę, że tam są jakieś chyba plantacje, czy kurde jakieś, nie wiem, jakiś rolnik tam może być, jakieś małe uprawy, czy coś, nie wiem w sumie, o co tu chodzi. Dlatego sobie pójdziemy i rozejrzymy się. Przy okazji mam jakiegoś zwierza, mogę go sobie zabić. Guziec. No. Łatwiej chyba nie będzie, co? No, nie będzie łatwo. <laughs> To już widać. A to jest tylko jeden. A teraz jak dopiero doceniam, jaka ta Patty była przydatna. Serio. Bez niej to nie była ziemia, taka różnica. Dobra, giń! Chwała plus 50. I mięcho chociaż jest jakieś surowe. Ale to chodziło mi generalnie o te tutaj roślinki, jakich on tutaj, tak można powiedzieć, że w zasadzie pilnował. To mogę podnieść? Mogę. To jest na pewno trochę ciężej dostrzec te rośliny i te zioła, które możemy podnosić, niż w Gothicu, bo no w Gothicu nie było aż takiej bujnej roślinności jak tutaj. O, co my tutaj mamy? Właśnie to jest to, o czym mówiłem. Tam mamy jakiegoś gościa. Oj, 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 zaraz zginę. Dobra, to nie było mądre. Nie będę niczym się leczyć, po prostu się prześpię. To będzie chyba najfajniejsze. Tu mamy jakichś niewolników, którzy pracują. Oczywiście strażników. Nie mogę nic sobie tutaj zabrać? Nie, nie mogę. O, relay. Z tą jeszcze nie gadałem.
Ładna chustka. Czyli ty tu rządzisz?
Ech, ktoś musi. Niech te leniwe dzikusy się nie obijają. Pokaż im, kto tu rządzi, tylko w ten sposób te kanalie zrozumieją.
<laughs> Ładna chustka, robią takie dla mężczyzn. <laughs>
To kiepski pomysł. Tak myślisz?
Tak.
Jak tam zbiory trzciny cukrowej?
Niedawno uciekło nam paru niewolników. Udało nam się jednego dopaść, ale jego kumple uciekli.
Zabiłem już ich.
Difuego wyznaczył za nich nagrodę, ale na razie nie było na nią chętnych. Na pewno zdążyli się już uzbroić i czekają na nas w dżungli. Nie ma co się martwić. W końcu dopadliśmy ich na otwartej przestrzeni.
Nie chcę na razie go prowokować do jakiejś walki, bo mnie zaraz tutaj zabije, bo mam tyle życia, że naprawdę nie ma co się tutaj burzyć i podskakiwać. To jest zwyczajnie strażnik? Nie, Tompkins, dobra. Ale najpierw prześpię się. To jest podstawa. Muszę mieć zdrowia dużo.
Wynoś się stąd!
Hej, dobra, spokojnie, spokojnie.
Nie próbuj niczego innego.
To porozmawiamy. Co w tej chatce, że tak tego bronisz?
Co jest w chatce?
Miejsce na zebraną trzcinę cukrową. A przynajmniej to, co z niej zostało. Większość się już rozeszła. Cholerni piraci. Ukradną wszystko, co się da.
Dlaczego piraci mieliby kraść trzcinę cukrową?
Z choinki się urwałeś? Żeby robić z niej rum oczywiście. Wielu z nich osiedliło się na wschodzie. Zapewne po to, żeby mieć bliżej do trzciny cukrowej. Ale nie będzie złodziejstwa na mojej warcie.
Nie trzymacie tu niczego innego?
Trochę sprzętu, pochodnie, narzędzia i tym podobne.
Prześlesz mi trochę tego sprzętu?
Czemu nie? Ale niech to zostanie między nami.
Okej. Pierścień oficera. Pistolety plus 5 i broń kłująca plus 5. Nieźle. Tego typu pierścienie są często noszone przez oficerów inkwizycji. Piła do kości, używana do odcinania kończyn lub pazurów. Czyli pewnie będę mógł pozyskiwać jakieś pazury ze zwierząt, tak? Rozumiem. Piasek. To nie, tam, że możemy Jezu, piasek kupować, no to bzdura. <laughs> Trochę. Dobra. Nie mam zamiaru niczego tutaj na razie od ciebie kupować, wiesz. Pogadamy sobie jeszcze tylko z tym tutaj, Tompkinsem i będę się już stąd wynosić.
Widzisz to obleśne coś? Porządny guziec. Niezbyt ładny, ale trzeba coś jeść, a mamy tylko to pod ręką. Ale trzeba wiedzieć, jak je zabijać.
Chcesz iść ze mną na polowanie?
No, nie wiem, na śniadanie jadłem wieprza. Ale chętnie popatrzę, jak cię tratują świnie. Dobra, pomogę ci. Zapolujemy razem. A jeśli chcesz spróbować samemu, chętnie się pośmieję, to znaczy pomogę.
Spróbujmy razem.
Zapolujmy razem.
Dobry wybór. Do dzieła. Bestia musi zginąć!
Tłusta pieczeń. Trochę chwały wpadnie, może jakieś jedzonko też oczywiście się przyda. No.
To już jest jakaś silniejsza odmiana tego guźca, jak widzimy. No ja jakoś się nie będę tutaj angażować za bardzo w tą walkę, powiem wam. O, i świetnie. Coś jeszcze mi powiesz?
Bestia nie żyje.
No tak.
Możesz ugotować z tego wiele posiłków. Robię się głodny na samą myśl o tym. <laughs> Wracam na posterunek.
Co wiesz o tym lesie?
Tylko jedno. Chcesz żyć? Zostań w dolinie. Nie zbliżaj się do wzgórz, chyba że chcesz zostać zabity przez jaguara. Jeśli to nie wystarcza, jest tam również jaskinia.
Jaskinia.
Tak, fascynująca fauna i flora, która cię zje. <laughs> Ale to nieważne, bo zanim tam dotrzesz, staniesz się pokarmem dla kotów.
Poradzę sobie z jaguarem.
Bez broni? Skończysz jako pokarm dla kotów.
Gdzie mogę zdobyć broń?
Mam tu jakieś stare egzemplarze, ale mogą wybuchnąć, więc ostrożnie. Inkwizycja trzyma najlepszą broń dla protektorów. Potrzebujesz rusznikarza, który nauczy cię posługiwać się muszkietem. Nie wiem.
Gdzie znajdę rusznikarza?
Nie w Puerto Sacarico, wszyscy są w kalderze. Ale może udałoby ci się znaleźć jakiegoś z piratami na wschodzie. Nie wiem jak, ale na pewno dasz radę.
Może ma coś ciekawego.
Obejrzyjmy twoje uzbrojenie.
Muszkiet. Bomba, sztylet. I tak mnie nie stać za bardzo, chociaż w sumie śród ołowiany. A też jeden kosztuje. Mogę sobie to kupić przy okazji, jak już tu jestem. Sprzedawać nic mu nie będziemy. Dobra, zostawmy to go w spokoju. I przenieśmy się może teraz już do piratów, wiecie? To będzie chyba najlepszy pomysł, myślę, bo od Vasco nic nie chcę robić. Tam jest ta niebezpieczeństwo, o którym on mówił, na północy właśnie. I to jest chyba też ta sama jaskinia, o której on mówił. Bo wiecie, on nam mówił właśnie o tej jaskini, więc ja widzę, że to jest jakaś jaskinia. Vasco on też mówił, że na północy jest jakaś jaskinia, chyba że on mówił o tej. Albo o tej. Chociaż nie wiem, czy to jest jaskinia, ale tu jest chyba jaskinia. Ale tu jest na pewno jaskinia. I tu jest wyjście z tej jaskini najprawdopodobniej. Więc możliwe, że mówią o tej samej, albo mówi o tej. No ale dobra, nieważne. Przenieśmy się w takim razie do piratów. I myślę, że już sobie wykonamy... Znaczy pójdziemy sobie do Stalowobrodego, bo chyba wykonałem wszystko to, co chciałem tak mniej więcej. Kaldera. Już mamy coś tam, jakieś zadania w kalderze. No to już wszystko zrobiłem tak naprawdę. Legendarne przedmioty. Jedynie z tym bym mógł się jeszcze... Za tym bym mógł się rozejrzeć na przykład. Lusterko. Muszę poszukać lusterka w takariguńskiej tawernie. No to... Nie wiem, czy chodzi o tawernę piratów, czy o jakiś... O tam w Puerto Sacarico może o jakąś chodzi? Nie wiem.
Mamy zapasy żywności w końcu jakieś, to sobie dorzucę je oczywiście tutaj na czwóreczkę. No niech będzie. W sumie dobrze, że się nie spaliłem żywcem, jak wpadłem w ten ogień, bo to by było głupie, taka śmierć. O czym możesz mi powiedzieć?
O czym możesz mi powiedzieć?
Jest tyle rzeczy. Ale co dokładnie?
Nie, nie będziemy płacić na to za razie. Chociaż może gdzieś się ukrył. Tylko na pewno nie pamiętam, o kogo to chodzi, tak w sumie. Dobra.
Właśnie.
Nie, nic nie chcę od ciebie. Hank? To jest ten zbir, nie? Może z nim pogadamy, może ma coś do powiedzenia.
Czego chcesz?
Nie, nic nie ma nam do powiedzenia. Coś mogę... O, właśnie jest.
Difuego już nigdy nie będzie sprawiał kłopotu.
Ile ta przysługa będzie mnie kosztowała?
Jak najwięcej.
Stać cię na nią.
Ha! Założę się, że sprawiłeś Pedrowi niezłe lanie i masz więcej niż potrzebujesz dla Difuegi. Więc dostałeś już swoją nagrodę. Jesteś wyjątkowym farciarzem, bo ciągle jestem hojny. 5 butelek najlepszego rumu z Takarigui.
O, nieźle.
To chyba uczciwe. Czy lanie rozwiązało mu język? Dowiedziałeś się czegoś?
Chyba chcę, żebyś przestał kraść jego cukier.
Chyba chcę, żebyś przestał kraść jego cukier.
Równie dobrze mógłby próbować namówić gnoma, by nie kradł. Nie przestaniemy. Niech się cieszy, że bierzemy tylko cukier. Zdrowie!
Dobra, w takim razie dostałem chociaż ten rum do leczenia, więc możemy go sobie oczywiście wrzucić tutaj pod szóstkę. Rum to leczy za stówę, nie? No to jest ten właśnie jeden z lepszych. Tylko na Takarigui można dostać najlepszy rum. No właśnie, to trzeba mieć na uwadze, że jak mi brakowało, to trzeba to jeszcze wrócić, jeśli będzie taka możliwość. Co tam gadałem w ogóle? Jestem gotowy, ale na co? Zróbmy save'a.
Dobra, jestem gotowy.
A, dobra, to z tym piciem. Nie, nie chcę.
Wystarczy.
O, co tam była jakaś mapa skarbów?
Dobra. Może wypijmy za twoją mapę skarbów.
Tak pogrywasz, e? Mam dwa warunki. Pierwszy, pijemy tylko mocne trunki i ty za nie płacisz. Drugi, też musisz coś dorzucić.
Na przykład?
O, coś wymyślę.
Chciałem jakiś skarb wykopać. No dobra. To pijmy.
Po prostu pijmy.
Usiądźmy wygodnie. Jazda!
Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę nie ogarniam tego.
Może następnym razem będziesz miał więcej szczęścia.
Nie ogarniam tego, naprawdę <laughs> nie wiem, o co tu chodzi, serio.
To
Moją stawką za mapę będzie...
Małpka, czarna perła, butelka rumu.
Butelka rumu.
Za mapę skarbów?
Dwie butelki rumu?
Zapakowane w twoje śmierdzące gacie?
Małpka.
W takim razie znajdź jedną.
Czarna perła.
Nie masz takiej. Coś innego?
Może złoto?
Mam już tyle, że musiałem wsadzić je do skrzyni i ją zakopać.
Możesz tam dołożyć moje, jeśli wygrasz.
Niech będzie złoto. Ile sztuk?
500?
500 sztuk złota.
<laughs> Nie masz aż tyle.
Przemyślę to.
Dobra, wiecie co? Tutaj trzeba ten interes... Oj, może wczytamy sobie, bo trochę złota straciłem. Tu trzeba tą sprawę z tą mapą skarbu załatwić. Trzeba wygrać, ja muszę wygrać to picie po prostu, te zawody z nim. I wykopiemy sobie ten skarb, bo myślę, że tam może być całkiem sporo złota i fajne jakieś przedmioty mogą się tam trafić, mam nadzieję. Więc jedyne, co mogę teraz zrobić, to zarobić po prostu złoto. Zarobić mogę w taki sposób, że wykonam jakieś zadanko, chociaż jakiegoś tutaj konkretnego chyba nie widzę. Zostań piratem, tak? Co to jest? Ładownia statku stalowego nie jest wypełniona rumem, to okazja, żeby mu zaimponować. No i co mam w tym celu zrobić? A, ładunek cukru. No to mam, zrobiłem już to. Tragarze wody. O właśnie, to możemy jeszcze zrobić. Tragarze wody nie chcą pracować, Curtis wie o tym więcej. Curtis chce, żebym wysłał jednego z tragarzy do pilnowania bramy. Muszę wysłać jednego z nich do Fensa. Ale gdzie są ci tragarze wody? Tego już nie wiem niestety. Tu mamy kowala. W sumie kowalowi może coś tam sprzedamy, takiego tam podstawowego stone.
Ma.
A może, a propos tego wytrychu.
Ja po prostu potrzebuję wytrycha.
Wytrycha.
Słuchaj, nie dostaniesz ode mnie nic, dopóki nie będę wiedział, po co ci to.
Obejrzyjmy te ostrza.
Masz.
No to jest ciekawe, ale 1000? No chyba nie. Naprawdę nie będę 1000 wydawać na to, nawet nie mam tyle. Może tak, sprzedamy mu... Nie wiem, czy to będzie dobry wybór, ale przeklęty kamień. Wydaje mi się tylko mówię, że to otrzymałem po zabiciu jednego z tych dzikusów. I coś za 80 bym musiał jeszcze tak sprzedać mniej więcej. Może jakieś roślinki, to nie będzie straty. O, perłę mogę opchnąć? Aż dwie. Sknera, <laughs> 10 punktów. Dobra, niech będzie. I mam kasę teraz już na te zawody z piciem. Być może otrzymam w takim razie mapę skarbu. I nawet jeśli dobrze pójdzie, to nie stracę tej kasy. Najwyżej wczytam grę ponownie. Co za problem. Zróbmy może sobie save'a normalnego takiego, żeby mi się przypadkiem nie nadpisało coś. Nazwijmy to na przykład YouTube. Hank się zgliczował, nie umie chodzić. Co je O'Brien?
Dobra, jestem gotowy.
Może wypijmy
Tak pogrywasz, e? Pierwszy. O.
Po prostu.
Zobaczmy, o co tu chodzi tak naprawdę.
Jazda! Niech to szlag! Może następnym razem będziesz miał więcej szczęścia.
I nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę nie wiem, o co tu chodzi, za cholerę. Czy... <laughs> Naprawdę nie ogarniam tego. Czy ja straciłem kasę? Nie, nie straciłem. Po prostu piliśmy. Dobra, dam ci kasę.
Nie.
500 sztuk złota.
Nie wierzę, że to robię.
Albo wierzysz, że wygrasz.
Lub oba naraz. Przy okazji świetny trunek. Załatw uśmierzacz bólu i zaczynajmy.
Dobra, jestem gotowy. Dobra, wypijmy za mapę.
Najpierw załatw sobie uśmierzacz.
O Jezu. Gdzie mogę to zdobyć? Jest. 150, no Jezus Maria, muszę znowu coś sprzedać, naprawdę. Co to jest takiego wartościowego? O, to mi jeszcze wypadło z tamtego dzikusa, pamiętam, to mogę sprzedać misę. I mogę kupić sobie teraz ten uśmierzacz bólu. Oby to było warte, bo jak się okaże, że ten cały mój zachód jest niepotrzebny, to się wścieknę, po prostu się wścieknę. Kup. No. Ten tu się naprawdę zgliczał, że chyba tu umrze zaraz.
Dobra, wypijmy za mapę.
<laughs> Nie możesz doczekać się przegranej? Jazda! Niech to szlag! Nie cholera.
Jest! Wygrałem chyba! Wygrałem! Wygrałem, nawet nie wiem, o co tu chodziło, ale wygrałem.
W razie poproszę mapę.
Chyba się starzeję.
<laughs> Jeszcze złoto chcę.
Ale umowa to umowa. Proszę.
A mój wkład?
Och tak, masz rację. Jeśli w walce jesteś równie dobry co w piciu, to zapraszam na pokład.
No i udało się i o to właśnie chodziło. Zróbmy sobie w takim razie może save'a teraz. I słuchajcie, ja w tym oto momencie zakończę może ten odcinek, bo następny sobie poszukamy tego skarbu na spokojnie. Nie ma sensu, bo to jeszcze jakieś 2 minutki byśmy mieli odcinka. Więc zakończymy go teraz, z wami się teraz pożegnam. Jutro, czyli w następnym odcinku, najprawdopodobniej jutro będzie ten odcinek, właśnie poszukamy skarbu. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. No i zachęcam do skomentowania, pisania rad oczywiście i do polubienia tego filmu, jeśli miło się bawiliście podczas oglądania go. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w następnym filmie, trzymajcie się, cześć!